Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić Państwu naszą super ofertę na samochód Jeep Renegade z dwa tysiące piętnastego roku. Wersja wyposażenia to Longitude z silnikiem benzynowym o pojemności jeden cztery oraz mocy stu czterdziestu koni. Samochód posiada jasną tapicerkę, która bardzo fajnie komponuje się z pomarańczowym kolorem nadwozia. Oprócz standardowego wyposażenia w wersji Longitude, samochód został doposażony w dwustrefową klimatyzację automatyczną oraz lakier pastelowy. Samochód proponujemy w promocyjnej cenie wraz z gwarancją fabryczną wydłużoną do pięciu lat. Auto można oglądać w naszym salonie w Gdańsku przy ulicy Hallera sto trzydzieści dwa. Zapraszamy.